Dzień dobry, nie widzicie mojej mordy, gdyż jest za pop filtrem. Jestem kurwa ninją. Dzisiaj porozmawiamy o mnie, konkretnie o mojej twórczości muzycznej. Jak widać na załączonym obrazku, to jest playlista. Ma 135 numerów. Co to oznacza? Że mam 135. Robię muzykę już 3 lata. Pierwsza premierka wleciała. Był to okropny, zniewieściały, pogrzebowy patoraban. Napierdalam w chuj. Obecnie napierdalam co sobotę jakąś premierkę. Czy jest to fajne? Po części tak, po części nie. Zależy, czy lubicie chujową <laughs> muzykę, czy nie. Niektóre utwory uważam, że naprawdę mają potencjał zajebisty na coś więcej. Czuję się trochę jak Syzyf. W sensie, wiecie, miele, miele, cała ośka zapierdala, yo yo twoja stara. Obecnie najwięcej wykręciłem na pierdzącej królewnie, Farting Queen, kurwa jego mać. Lubię to robić, fajna rzecz. Co bym polecił ze swojej dyskografii tak, żeby jak największej ilości osób siadło? Już prezentuję.
Przez to mam wahania, wagi, czasem. Yo, skurwysyny, opierdalam sushi.
Kurwo, jestem czyścioch, a nie brudna cipa. Clean Boys Gang zaraz do ciebie zawita. Myj dupę.
Ona była piękna, ale pierdła. Patrzyłem jej w duszę, ale bąk mi przerwał. Zajebali mi frytkownicę. Smutny jestem ja, smutni są moi rodzice. Dwóch chłopców i wiadro gówna, dwóch chłopców.
Znowu badanie nasienia.
Menia tylko terror, kurwa kierowniku. Pytam się za berło, leży na chodniku. Jestem kurwa na trapie, drapie się po kuciapie.
Melanżu nie wywalę na kwadracie, co najwyżej na trójkącie.
Ejser i trop wiecznie jak gruby. Jadymy do media ekspert jak ta kurwy. Nie patrzcie mi się na jaja, ciągle każdy je obczaja.
Więc jeśli macie jakąś chęć na się <laughs> poprzez uszy, to zapraszam serdecznie. Wielkie kurwa ją.